Siema, witam was w Fishing Clash, czyli mobilnej gierce, no, w której wędkujemy, łowimy ryby i walczymy na różnych łowiskach, które są rozmieszczone po całym świecie. Teraz tutaj jesteśmy na rzece Kenai i sobie otwieram paczuszki. No. No, też można fajnie się pojedynkować z innymi graczami, też należeć do różnych klanów, nie klanów. I macie tutaj już mój nick, ile mam pucharków. I trafiliśmy na Starika, gościa z Ukrainy. No, weźmy Odyńczyka. I dobra, mamy tutaj... O kurde. On ma rybę legendarną. Robi wrażenie. Ale ja go nie mam. Ja mam... Bo też generalnie przynęty mają swoją jakby rangę. Szare przynęty, czyli właśnie szare ryby, no to są takie zwykłe. Niebieskie to są rzadkie, zielone to są bodajże epickie? Nie. Teraz niebieskie to rzadkie. Zielone jeszcze, no takie jeszcze bardziej rar. A nie, dobra, takie fioletowe to są te epickie i legendarne, czyli złote. Gościu ma legendarną rybę, której nie mam, więc będzie ciężko w ogóle go pokonać, a nawet niemożliwe. Mimo tego, że próbowałem łowić, no próbuję łowić jak najwięcej ryb i przede wszystkim jak największe. 7-8 gwiazdek, no nie jest źle. No i sadgę przegrana.